Ashanti Tarot. Witajcie kochani bardzo serdecznie na moim kanale. Witam wszystkie nowe osoby oraz te, które już mnie obserwują. Um, dziękuję, że tu jesteście. Dziękuję, że mogę tworzyć dla Was te treści, tak? I um, mam nadzieję, że jak najwięcej będziecie wyciągali tu e, właśnie tych wartościowych informacji dla siebie, tak? Ku swojemu najwyższemu dobru. E, I taka jest moja intencja. Mm. I dzisiaj taki krótki film, który być może przybliży Was do, do poczucia większego spokoju, większej pewności, tak? Chciałam sprawdzić właśnie, kiedy będzie ten moment, że ten Wasz cel będzie już blisko um, tego spełnienia, tak? No, <laughs> um, jeszcze nie wiem, jaki będzie tytuł nagrania, ale e, zobaczymy. Także wybierzcie grupę bądź kamień, który Was przyciągnął. No i zapraszam, tak, <laughs> do czytania. I witam wszystkie osoby, które wybrały grupę numer jeden. I zobaczmy, jak, po czym będziecie mogli, mogły, tak, poznać, że to właśnie, że was, wasz cel jest już blisko. E, hmm. No, przede wszystkim tutaj <laughs> mi się rysuje taki cel, no, bardzo mocno związany z życiem uczuciowym, tak? Ale hmm, wy y, będziecie w takim momencie, że no właśnie, y, będziecie wiedzieli z, dokładnie, tak, dokąd zmierzacie, tak? Jaki jest ten cel waszej duszy. Um, dokładnie zobaczycie ten kierunek, e, dzięki czemu mm, w końcu, być może po czasie burzy, przyjdzie to zaufanie, tak? Um, To zaufanie przede wszystkim do siebie. Mm. To, ta, to taka pewność, że jesteście odgórnie chronieni. I właśnie, i nagle będzie takie bum. Załamanie energii. Załamanie energii i, i kiedy już myśleliście, że wszystko zmierza ku, e, ku lepszemu, tak? Że w końcu jesteście tą oazą spokoju, to znowu przyjdzie on, ten wasz e, krytyk wewnętrzny. Przyjdą te podszepty, e, ten sabotażysta, tak? Który być może już wcześniej was gnębił, ale myśleliście, że sobie z nim poradziliście, poradziłyście. A on znowu da o sobie znać. Ta negatywna energia, ten fatalizm, tak? To widzenie rzeczy w ciemnych barwach. Mm. Hmm. I no i właśnie, i to mocno, e, mocno was przygnębi, tak? Spowoduje, że będziecie czuli to przeciążenie, ale to będzie również spowodowane tą sytuacją, że w waszym życiu już nie będzie tylko jedna osoba, ale pojawią się dwie osoby, tak? E, dwie osoby i to jest przekaz teraz, to co powiem, tak? Dla kobiet. No właśnie, że miałyście jasność sytuacji chwilę przed. Wiedziałyście, dokąd zmierzacie, aż tu nagle pojawia się ktoś nowy. Ktoś, um, kogo zupełnie nie przewidziałyście. I, i wy, nie wiedzące, jaką podjąć decyzję, mające już y, dosyć tej drogi, tak? I tego bagażu. I właśnie będziecie się zastanawiać, e, kogo wybrać. Czy, mm, hmm, Czy tego mężczyznę, który no tutaj e, jest pełen tych uczuć, tak? Otwarcie o nich mówi, e, otwarcie o Was zabiega, tak? Hmm, czy bardziej tą energię stabilną, hmm, tego, który być może nie potrafi tak okazywać uczucia, ale no, okazuje je, tak? Ale w inny sposób. Nie potrafi tak mówić, tak? Tak wyrażać miłości na pewno jak ten rycerz pucharów. No i tu będzie trudny orzech do zgryzienia, także... Mm. <laughs> Ale wy będziecie wiedziały, jaką podjąć, wiedziały, wiedzieli, tak? Jaką podjąć decyzję. Um, tutaj też widzę taki przekaz, że będziecie, e, będzie się pojawiało właśnie w waszej przestrzeni jakieś zwierzę. Często mm, takie oczywiście nietypowe, no nie <laughs> mówmy tutaj o takich zwierzętach, które możemy spotkać na co dzień, ale jakieś nietypowe zwierzę, tak? Które no, będziecie widziały, widzieli w takich dziwnych okolicznościach i być może w snach, tak? Tu będziecie otrzymywać jakieś znaki i ja tu widzę właśnie, że to będzie takie wasze zwierzę mocy, które będzie niosło wam te podpowiedzi, by, by zdecydować dobrze. No. Jeżeli chodzi o mężczyzn, to właśnie tutaj okaże się, że wasza wybranka no, stoi przed wyborem, tak? I że nie tylko wy jesteście brani pod uwagę, ale również pojawi się jakiś mężczyzna, który będzie o nią zabiegał. Także taki przekaz dla Was. Dla niektórych może być również tu widzę, że będziecie myśleli, bądź nie, raczej będziecie przed jakąś przeprowadzką, tak? Zmianą miejsca zamieszkania. Hmm? To również jest znakiem ku temu, że jesteście bliscy osiągnięcia celu, który macie w głowie. Także to takie podpowiedzi dla grupy numer jeden. Jestem ciekawa, jak to z Wami rezonuje, także dajcie znać. Dajcie znać, co tu jeszcze. Hmm. No.
To chyba tyle dla Was, tak? Um, no, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was, ściskam, do usłyszenia, pa pa. I witam wszystkie osoby, które wybrały grupę numer dwa. I co ja tutaj widzę dla Was, tak? Kiedy, mm, w jakich okolicznościach Wy będziecie blisko właśnie temu spełnieniu, o którym teraz myślicie. I hmm, przede wszystkim to ja widzę, że Wy będziecie po, po bardzo mm, bolesnym rozstaniu albo tak, no zdecydowanie po czymś, co po jakiejś relacji, która się nie udała. Um, zostaliście oszukani, tak? Zostaliście zdradzeni. E, ktoś bardzo źle was potraktował. Ta osoba, no, hmm, nie miała dobrych intencji. Być może była, była mm, niewierna, pełna uzależnień, jakichś nałogów. A, no i właśnie, będziecie na tym etapie hmm, właśnie po tym trudnym zranieniu, tak? Po tym bólu serca wy będziecie na etapie mm, dochodzenia do, do harmonii. Jeszcze zamknięci na uczucia innych, tak? Na otworzenie, otwarcie, tak? Na otwarcie swojego serca. Myślę, że będziecie bardziej skupiać się na, na sprawach materii, na dochodzeniu do, do tej obfitości finansowej, bądź do złapania tej stabilizacji.
Hmm. No trudna energia, powiem Wam. W sensie takim trudna, że no, mm, no widzę, w jakim bólu będziecie. Ale mm, to, co będzie charakterystyczne, to to, że, że Wy właśnie poczujecie w końcu tę ulgę po tym rozstaniu. Poczujecie, um, no jakbyście zrzucili ten ciężar z siebie. Ciężar tej toksycznej relacji, tego związku, który nie służył wam, waszemu dobru, waszemu wzrastaniu, tak? Także, hmm. No mówię, poczujecie tą ulgę, poczujecie to, że jesteście chronieni przez siły wyższe. Być może w waszym otoczeniu pojawi się osoba, która da wam to oparcie. Tak? To dla niektórych. Bo dla innych to będzie właśnie to, że mm, wy sami dzięki temu, że poczujecie e, tą, tę ochronę z góry, tak, od wszechświata, być może również e, będziecie otrzymywać jakieś znaki, ale właśnie dzięki, e, dzięki temu wy zaczniecie czuć się mocniejsi, zaczniecie patrzeć e, z optymizmem na to, na tą teraźniejszość. Sami dla siebie będziecie tym oparciem, tak? Co po niektórzy, bo mówię, dla niektórych mm, właśnie y, może pojawić się ktoś wyjątkowy, tak? Ktoś, kto poda wam pomocną dłoń. I jeszcze tu widzę, że właśnie zaczniecie, tak jak już wcześniej mówi-, mówiłam, skupicie się bardziej na e, kreowaniu swojej obfitości, tak? Skupicie się na realizowaniu siebie, by odciągnąć też myśli od tych trudnych doświadczeń. I um, I właśnie tutaj pokazuje się to, ta wymiana, tak? Że Wy będziecie dzielić się tym, co macie do zaoferowania. Być może będziecie pracować nad jakimś własnym projektem, tak? I będziecie dzielić się swoimi, w cudzysłowie, tak, produktami z innymi ludźmi. Mm. Oczywiście nie, nie musi to być, nie musi to mieć związku z, z jakąś taką energią finansową, tak, że tak powiem, bo tu może być to, że być może zaczniecie udzielać się w jakiejś społeczności, dzielić się swoją dobrą energią, tak? Um, przekujecie, tak, te złe doświadczenia w coś pozytywnego. Być może dla części, tak, e, będziecie wsparciem dla innych właśnie. Dzięki swojemu doświadczeniu, tak, będziecie mogli dać innym oparcie. O. Także tak to widzę. Mm. Taki przekaz. No nie wiem, do kogo to trafi, także dajcie znać, jak to z Wami rezonuje, czy jakoś pasuje do, do Waszej sytuacji. Tutaj jeszcze dodam, że no mówię, możecie dostawać znaki, możecie często e, również widzieć jakieś synchronizacje, tak? Mm. Ale przede wszystkim poznacie to właśnie po tych swoich odczuciach, tak? Mm, I po tej, po tej mocy, swojej wewnętrznej mocy. Także, no mówię, czekam na Wasze komentarze. Jestem bardzo ciekawa. To tyle dla Was, moi drodzy. Ściskam Was mocno i życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. I witam wszystkie osoby, które wybrały grupę numer trzy. <laughs> No, zastanawiam się, kto wybrał tę grupę, bo hmm, bardzo ciekawy przekaz. No, ciekawy. Sami to ocencie.
Ja tutaj, um, dla mnie to jest silny przekaz dla bliźniaczych płomieni, tak? Po czym poznacie, tak, że jesteście blisko tego spełnienia? Przede wszystkim po tym, kiedy w końcu uwierzycie we własną moc, tak? Przestaniecie mieć wątpliwości i zaczniecie świadomie kreować swoją rzeczywistość, bo wy naprawdę macie ogromną moc, ogromną moc manifestacji. Naprawdę. Um. Co ja tu mogę powiedzieć? No, mm, dobra, skupmy się e, tutaj najpierw na tych e, kartach. Mm. No właśnie. E, te karty nawet z wyglądu, tak? Same mówią <laughs> za siebie o, o tej drodze bliźniaczych, bliźniaczych dusz. E, ale myślę, że przede wszystkim e, wy będziecie już na tym etapie, że właśnie zobaczcie, tutaj wszystkie te osoby są pełne obaw, pełne niepokoju, tak? Przerażenia, one tkwią w tych programach, w tym Matrixie. A wy? No, <laughs> idziecie, tak? Jesteście ponad tym. Idziecie, mimo tego, że się pali, tak? Idziecie pełni spokoju, pełni równowagi, e, harmonii, bo myślę, że widzicie więcej, czujecie więcej, tak? Mm. Wiecie, że to od was zależy, jaka będzie ta droga.
I tu będzie takie na zasadzie, na zasadzie, tu będzie takie nastawienie wasze. Jeśli się uda, to dobrze. Jeżeli się nie uda, to też dobrze. Bo będziecie mieli pewność w sercu, w duszy, że cokolwiek by się nie działo, to no właśnie dzięki temu, że czujecie tą energię wszechświata, tak? Um, czujecie ten boski plan, to, e, to wiecie, że, że spełnienie do Was przyjdzie, tak? I stąd ten spokój, stąd ta pewność. Tutaj nie ma wątpliwości. Jej, naprawdę nie wiem, do kogo ten przekaz, bo... Mm, hmm, bo są tu mocne energie. Także mówię, tutaj Wy um, będziecie szli tak spokojnie, tak? Na spotkanie z losem, który, no, stwarzasz Ty sam, Ty sama. I wiecie co, tak naprawdę to od Was zależy, bo Wy tak, tak potraficie, macie taką moc kreowania rzeczywistości, że od Was zależy, kiedy to spełnienie nastąpi. No, bardzo dużo, tak? Od, od waszego, od tej waszej energii. Im szybciej to poczujecie, tym szybciej to nastąpi. I, mm, i w tej karcie no, również przedstawia się to, że, mm, że wy będziecie mieli e, właśnie takie przekonanie, e, że, że wasz świat jest taki, jakim go widzicie wy, tak? Jak o nim myślicie. No mówię, to wszystko dotyczy kreacji. Bo wy czujecie już to duchowe połączenie, tak? Ale tej osoby jeszcze nie ma w waszej przestrzeni. Jeszcze mm, no, nie macie tego kontaktu, tak? Ale mimo to, zobaczcie, no jesteście razem.
I ja tutaj również widzę to, że mm, właśnie ta osoba powróci, tak? Mm, ta, która hmm, a, no tutaj broniła się przed, przed wami być może, tak? No to coś się wydarzy, że, że ona nagle powróci i to, <laughs> i to bardzo szybko. Znaczy w sensie takim, że nagle pojawi się nie wiadomo skąd, tak? Nagle y, zacznie się komunikacja, y, wysyłanie jakichś tam wiadomości, y, taki kontakt żywy, tak? W końcu, y, po jakimś dłuższym czasie, tak? Bo ta osoba, no, tu przejdzie jakąś transformację. I wy będziecie w takim momencie swojego życia, że wow, co tu wybrać? Tyle się dzieje. No, tyle się dzieje, <laughs> że właśnie, aż nie wiadomo, co zdecydować. Tutaj również możecie dostawać takie znaki właśnie w postaci, hmm, no tutaj hmm, i tu mamy ptaka, i tu, więc hmm, może być to znaczące dla niektórych. No, także mówię, podsumowując, wy będziecie czuli um, niezwykle, będziecie się czuli niezwykle właśnie połączeni z tą energią e, wszechświata, e, z, być może z waszymi przewodnikami, tak, z waszymi aniołami. I to poczucie, no, przerośnie wasze najśmielsze oczekiwania.
Hmm, tak, taki przekaz dla Was, drogie trójki. Nie wiem, czy coś rozjaśnił, bo, bo mówię, tutaj tam łatwiej było powiedzieć jakąś taką konkretną sytuację, bo tutaj znowu no powrót osoby, tak? No w większości na to czekacie i, i jak powróci, no to wiadomo, że, e, że coś się zaczyna dziać, więc e, dla niektórych ta osoba już powracała i, i tak nic się nie działo i tak. Więc mówię, no mało konkretów, ale Wy zauważycie tą zmianę w tej osobie na pewno. Mm. Tę zmianę i... Mhm. I co tu jeszcze? E, jeszcze jedna podpowiedź, tak? Że niektórzy z Was będą być może zmieniali e, miejsce zamieszkania, tak? O. E, albo będziecie się przeprowadzać, ale bardziej tutaj ja też widzę jakieś takie kupno domu, tak? Bądź mieszkania. Być może gdzieś blisko morza. Taką, tak, tak to do mnie jeszcze przyszło, więc to może być taki znaczący czas w Waszym życiu. Ale przede wszystkim kierujcie się właśnie tym, co będziecie czuli. Ten spokój, ten spokój, tą, tą równowagę, tak? I, i tą, tą pewność w działaniach, tak? No, dobrze. <laughs> To tyle mam dla Was, drogie trójki, także dajcie znać, czy w ogóle z kimś to rezonuje. Um, ściskam Was mocno, pozdrawiam, trzymajcie się, do usłyszenia, pa pa.